Bo wy też chcecie, ta? Dawaj, dawaj, leć, leć, ziomek. Papa jak biegną, pa. Om, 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 om. Ja, synek.
The drop.
Siemano, to Koka, razem ze mną jest Kamper.
Siemon kamper.
I jesteśmy sobie na legendarnej krainie i dziś sobie trochę potrolujemy. Ej, to chudy! Pa!
Pieprzysz.
No! Chudy show.
Chudy gra, chudy.
O Boże, nie! Ej, weź wyjdź, on ma diaksowy miecz.
No i mam śnieżki. A, a.
Czyli dawaj, dawaj, dawaj wchodzi. Pokażę od razu sobie nasz domek. Jeżeli chcecie, może być jeszcze więcej odcinków.
No i sweet kurczaki.
Na pewno chcecie. Tu mamy sweet kurczaki. Z jednego jajka wypadły nam... Z jednego jajka... A, no, z jednego jajka wypadły nam cztery kurczaki.
O, z jednego jajka cztery.
Tu mamy jeszcze sobie naszą farmę niedokończoną. E, kurwa.
Eee, jak nam wysadzili teren, to ja zabiję.
Wychodzimy, dawaj.
Zabiję śnieżkami, ci mówię.
Dawaj. Nie, oni się tu walną. No i wyszedł. Ej, od, ej, pa, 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 dawaj. Dawaj śnieżkami, dawaj śnieżkami. Dawaj, dawaj.
Gdzie ty je...
O.
No, cukierka mam. Gdzie ty jesteś?
Spierd... Ej, goni mnie! Dawaj go, dawaj go! Ej, bo on może mnie zabić, ja idę po też, po...
Ten, kurde, co mnie z, z wędki, kurde, łowił. No co mnie biją, gnoje? Co ja ci zrobiłem, kurde, idioto?
Czekaj, bo gdzie ja odłożyłem moje kół?
Zaraz mu coś zrobię, pa. Lolki troll! <laughs> Lol, zagrałem to.
O. Yy, dobra.
Nara.
Dobra, czekaj, ja, już, ja już idę.
Lol. Ty musisz zobaczyć to.
Dawaj go sklepiemy. Śnieżkami go zabijemy na śmierć. Jezu, a ten deszcz, to jest dziwny świat, bo...
Co drugi dzień deszcz.
Dawaj! Aj, nie ten guzik. Ała! Jaki frajer! Jaki frajer!
Jestem snajperem.
Jaki łeb!
Uważaj, od tyłu cię bierze.
Nie, jak on nie szczeli, to... Yy... O lol, co on ma za mnie łuk?
Skarpeta mi od tyłu? Nie wiem czemu.
Napisz do niego, dobra, spokój. Ej, tylko czekaj, jestem na powierzchni.
A, ewakuacja. <laughs> Ty, bo nam kurczaki pozabijają.
Nie, nie mogą. Ale wiedzą, gdzie mamy tą. A to jest, jak ty zablokowałeś to, że tylko ja mogę to otwierać? I ty? Czy jak?
No.
A, to spoko.
No przecież może Dirta zniszczyć szkło, cokolwiek.
A, dobra, tak.
No mamy dzisiaj odcinek taki trolujący.
Właśnie, ludzi.
Boże, mip.
Yy, istnieje na tym serwerze dynamiczna mapa.
Nie ogarnia.
To jest bardzo fajne.
Tak coś, że możecie podglądać, tak jak macie na kwadratowej masakrze, że możecie podglądać, znaczy nie, że możecie wejść na stronę, tylko możecie taką, na taką stronę internetową się wchodzi, tam możecie zobaczyć, co kto pisze i tam gdzie kto jest, co kto robi, tak coś, co nie? A, tu jest tego, jak on jest. Kichu, kicha, bug.
Chciałem napisać, zapomniałem.
Właśnie ja straciłem słowo. Tu Kichu zrobił sobie yy, to do rozmnażania piasku.
Fuck.
Tu wyłącza i on się tu włącza.
Ty jesteś. A.
I się piasek robi. Widzisz mnie? Bo ja cię nie za bardzo. O, ja teksturpaka sobie nie włączyłem. Dobra. Gdzie jesteś?
No biegnę. Ała. Dom, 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 dom.
Ugh.
O fucking. Nic nie zrobiłem. Dobra, uciekamy.
I dawaj na to wiesz, oni tam chyba są. Ej, mogłem sobie wziąć dynamiczną mapę włączyć.
Uciekamy.
Koka and Kanzar zniszczyli moje buty, domagam się zwrotu. Yy.
Nie no, żartuję. <clears throat> Chodź.
O, Kichu. I na tu wieżę tam.
On ma admina, ale dobra. Ale cicho, nie, nie, nie słyszałeś tego ode mnie.
Kto? Kto?
No cichu.
No ja tam.
Gutek. Nie tu, nie ten, gdzie ty.
Ej, tam jest ziomek, ej, tam jest ten M I P. Dawaj go.
Gdzie?
O, tu jest, o, tu jest, o, tu jest.
Fuck, spadłem. O nie, <laughs> myślałem.
Gdzie, da, dawaj, dawaj, dawaj.
Lol. Cicho. To widzi mnie. Nie.
Jak go napieprzam. Cze, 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 cze.
Ej, bo będzie na mnie.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi. Nie tędy. Cze, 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 czekaj, czekaj. Dobra, czekaj, idzie tu chyba.
Bo nie widzi mnie. <laughs>
Ej, idzie tu, idzie tu.
Jestem ninja.
Nad tobą jest! Pa, pa, pa. Pa, pająk na niego nastawiony.
Jestem ninja. Pa.
A, dostał!
Jaki troll, pa!
A, ciota.
Tak to zrobili.
Pan mnie bije. Aj ty. Gubi bająk. Idzie.
Lol.
Ej, tam idzie jakiś ziomek, dawaj tamtego. Czekaj, ej, on z mieczem chce mi na mnie wyjechać. Ej, tam idzie, czekaj, kto to idzie? Byraczek. To ten, wiesz.
A tego, co pobiliśmy mu zbroję ze śnieżek.
Synek, kto ma sharpness cztery i te pewien, czy ten ma. Poza tym mogę wyciągnąć mój set bitewny.
Chodź.
All protection. Ej, dawaj, idziemy na tego byraczka? To dawaj.
No.
Ej, to my się wcześniej z nim walczyliśmy. To ten jest.
<laughs> No. I mu zbroję zniszczyliśmy, ale dobra, chodź. Pa, wbija na górę jakąś. Dawaj jak ninja, tylko że nas nie widział.
O, ostrzał. Lecimy dalej. Koga, gdzie ty jesteś?
Za tobą. Dobra.
Ja ty się świecisz, kurde. Wszystko czarne, a ty białym chodzisz.
Co to jest?
Ja też w sumie, ale dobra.
Panie zablokowany.
E, ten drzwi.
To ja otworzyłem.
On chyba do domku, albo ty coś tam tworzysz.
To ja otworzyłem.
Ile jeszcze?
Uwaga, jeśli w ciągu dziesięciu dni dostaniesz żelazny but, to odbiorę wami się oczywiście na odcinku. Co za typ? Gdzie on jest? Gdzie on, gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł?
No właśnie nie wiem, ty.
On tu, on tu był i on zniknął.
Tam jest spawn. To tak jak ci, co się, co ci bili. Byli, byli i znikli.
I znikli, co nie? Nie ma tu set home ani takie tam.
Nie ma, nie ma. Nic nie ma, nawet spawna nie ma. Zobaczcie, o, widzicie? Spawn nie ma. Nawet nic tu nie mogę wpisać, kto jest na serwie.
Zero pluginów.
O, l-, żem wpisał. No, nie mogę. A mam taba.
Out będę, będę mił i mogę ci oddać te buty za nich.
O, tu jeszcze nigdy nie byłem. Tu jest ten cheaterski dom.
E, dobra, on, on odda te buty za nich. Wilowa. E, śliskawka. Ej, dawaj tam.
Mi się chciał ze mną nagrywać, a mi się nie chciało.
Poczekaj.
<clears throat> A z jednego powodu, bo wiesz na którym skyblocku, nie?
No.
To taki długi w cholerę parkour był, taki event, nie? Byłem normalnie jeden krok dzieli mnie od wygranej i mi się zbugował.
Ej, Kichu jest.
I spadłem na sam dół.
Ej, ej, dawaj tam biegniemy prosto, tam jest Kichu, to dawaj tam idziemy. Ej, to on go coś bije. Nie, bo ja sobie włączyłem tą dynmapę, co nie? I sobie, i sobie, i sobie patrzę.
To jest pro. O, widzę. Chunk się nie ładuje.
To dawaj go. Tylko w-, nie, jak on cię zaatakuje mieczem, to wiesz.
Nie, myślę, że debilem nie będzie. Pff. No teraz mi pół wbił. O, o, expo. Sysu, sysu, sysu.
O, deszcz nie pada, lol.
O, szacun. Nie, potworów się nie troluje, bo to jest nie, zero zabawy.
Dobra.
Koka.
Co?
Koka.
No.
Nie ma kurczaków.
Są.
Gdzie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A, lol, facepalm nie załadowało mi się. Dobra, dobra. Never mind.
Ej, dawaj, idziemy do Outsidera. No, do i tego zamku. Gdzieś pod ko-.
Nie, to chodź od razu mu z butami. Czy mi mu oddał?
Właśnie. <laughs> Ej, to ja tam pójdę, co nie? Ja będę tak na nich kampił, ty później dojdziesz. Mi oddał ci...
Co?
Nie, dobra, dobra. Napisz, że my oddamy, co nie? Ja tam, ja tam spróbuję się... Ja się tam podkopię. Ja się tam podkopię, czekaj. Ty...
O czym ty gadasz, bo ja cię nie słucham?
Ja tam będę się podkopywał.
A gdzie?
O kurwa.
Nawet cię nie widzę.
Ej, oni stoją.
Spierdalam.
Gdzie ty jesteś, nie przeklinaj.
U nich jestem. Ej.
Gnoju niemyty. A gdzie oni są? Ja mapy nie mam.
Ej, oni stoją tam, gdzie ja wcześniej byłem. A ty gdzie jesteś?
A tu jest.
Dalej czekam. Lol.
Dawaj mu tego, damy buty i go zaczniemy nawalać ścieżkami.
Dobra, dawaj. Czy musimy tam wejść?
Ej, ty masz zamykać ten trapdoor. Ktoś nam tu wbije.
Otwórz to, dawaj, daj mu. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, idę tworzyć buty. Cztery, cztery, o.
Patyką mnie uderzysz.
Tak, patrz.
E, uderzył mnie! No co za... Co za lama! Co za debil!
To dobra, niech weźmie, mam nowe. Gdzie on cię zabił?
Co za debil to jest! Jeszcze we dwóch mnie napierdalali. Jakie chamy! Co za pip. No nie wierzę. Kurde.
Co mnie bije? Ej, co ty miałeś tam takiego?
No śnieżki, jedzenie i dziesiąty level. Co za typ. Ja mu mówię, stanąłem sobie, dałem mu dirta, co nie, ten zaczął napieprzać. To jeszcze ten drugi się podłączył. Ale tam...
Właśnie widzę.
A wiesz co zrobię?
Skarpeta, kurde, szkoda, że butów nie mam.
Lol. A wiesz co ja zrobię?
Skarpetę bym sobie włożył.
Jeju.
<laughs> Ja go... LOL.
I dawaj tego tamtego ziomka zabijemy, ty, teraz.
Ty, we dwóch mnie napieprzają. Co za gnoje.
Biją cię?
Dobra, uciekam stąd, bo mi zbroję zepsują. To powiem, że mi oddali, jak mi zepsują. <laughs> Lol. Gdzie ty jesteś?
Ty, ja coś... Ja błądzę. Dobra, jakoś dojdę.
Ile już nagrywamy?
Nie wiem. Z dziesięć minut. To może zrobilibyśmy cięcie? Ja bym od razu sobie wygrał teksturpaka, dobra.
Dobra.
Dobra, jesteśmy już po tej krótkiej przerwie.
Ha, Gutek bił, bo mu napisałem. <clears throat> Dobra, nieważne.
Jest z nami Niemym, jest Outsider i Skarpeta.
To ten, co kurde tutaj nam niszczy bazę?
No. No zobacz, co za typ.
O, Gutek do mnie pisze. Ciekawe, czy się nagra w Fraps.
I oni nam chyba L W C na Trapdora dali.
Nie mogą.
Dali.
Chyba że... Weź to zamknij. I tak się mogą przekopać, zniszczą nam tu sufit i nas zaleje.
Yy, dobra. To kończymy ten odcinek, czy nie?
O, się dupą odwrócił. <clears throat>
Kończymy odcinek?
No.
No dobra. To jeżeli chcecie jeszcze więcej odcinków z serwera, yy, łapka w górę.
To łapka w górę. Im więcej łapek w górę, tym częściej odcinki. I od drugiego odcinka u mnie są...
Właśnie i
U mnie są co? Zapomniałem myśli, czekaj.
challenge?
Nie challenge, osiągnięcia, o.
Nie. Osiągnięcia. O.
Nie wiem, ukoki, a jak będą ukoki, powiem, że zgapił, ha, frajer mały. Nie wiem, jakie jeszcze będą. O, wiem. Na os- osiągnięcie dla was. Czekaj, teraz trzeba coś wymyślić.
Milion łapek w górę. Milion łapek w górę.
Nie.
Milion łapek w górę, dawaj.
Nie. Nie, to nie. No kurde, nie mogę nic wymyślić.
No dawaj milion łapek w górę. Dobra, nie weźmie trzysta łapek w górę, o.
Mm.
Hmm.
siedemdziesiąt łapek w górę, o. Takie osiągnięcie mogą, nie wiem, nawet ile się uzbiera w tydzień? Nie wiem.
Dobra, to kończymy. No, no to o, i jeszcze piszcie w komentarzach, co możemy sobie tutaj zrobić.
No.
Tu wszędzie.
W tej bazie.
W tej bazie. Bo tu pusto trochę. Tak powiem, no. No to narka.
Nara.